Dzisiaj jesteśmy w Zabrzu. Przyjechałem tutaj autobusem numer siedem i spotykamy się z panem Dariuszem Walerjańskim. Witam, witam panie Darku.
Dzień dobry, witam, miło mi widzieć.
Pan Dariusz Walerjański jest kierownikiem Międzynarodowego Centrum Dokumentacji Zabytków Poprzemysłowych dla Turystyki.
Tak, bardzo dobrze pan to powiedział, tak.
Dobrze powiedziałem. A jednocześnie znanym zabrzańskim muzealnikiem oraz osobą, która troszczy się o zabrzańskie zabytki. Wszystkie, no i oczywiście je kocha. Umawialiśmy się z panem Darkiem, powiedział, spotkajmy się pod pomnikiem Pstrowskiego. Dlaczego akurat tutaj?
Dlaczego tutaj? Bo to jest takie miejsce od pewnego czasu, miejsce spotkań Zabrzan, szczególnie młodzieży. Oni się umawiają przy Pstrowskim o siedemnastej. Spotkajmy się przy Pstrowskim. I niektórzy z nich mało wiedzą, kto to był. Wiedzą jakiś górnik, bo po tych emblematach i jego stroju domyślałem się, że był to, to górnik. To on w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku rzuca te słynne hasło. Pamięta pan je?
Kto?
No właśnie, kto wyrąbie więcej węgla niż ja?
Eee, no więcej węgla niż ja, tylko co? Wyrąbię.
Zanim rzucił te hasło, to facet już wyrabiał dwieście czterdzieści, dwieście siedemdziesiąt procent normy. Bo został wypromowany na takiego ówczesnego bohatera, o którym pisały gazety, był zapraszany na wszystkie oficjalne spotkania. No i te współzawodnictwo, kiedy ruszyło, był wielki wyścig między tymi górnikami, no doprowadziło do tego, że on sam sobie jak gdyby zapracował na swoją śmierć, bo niecałe dziewięć miesięcy później od tego momentu rzucenia tego hasła ten człowiek umiera. Umiera na białaczkę, w Zabrzu jest pochowany, ale myślę, że zostawmy już tego Wincentego Pstrowskiego. To,
Ma pan tutaj jakąś książkę, o pan e, Darek jest autorem wielu książek o Zabrzu. Na przykład ta.
a to jest Amsterdam.
Nie, nie, to jest Amsterdam.
Amsterdam. Nie będziemy zwiedzać Amsterdamu, to po prostu tak dzisiaj miałem ze sobą.
Nie, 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 nie.
Amsterdam też bardzo ciekawe miasto.
No na pewno, niewątpliwie tak.
Wprawdzie nie da się porównać Amsterdamu i Zabrza, bo w Zabrzu malarstwa holenderskich mistrzów nie zobaczymy. W Zabrzu też nie znajdziemy z tej słynnej amsterdamskiej dzielnicy czerwonych latarni, ale za to...
Czerwonych latarni, ale za to... No właśnie, no właśnie. Zabrze krok po kroku autorstwa pana Dariusza Walerjańskiego. Bardzo dobry tytuł na dzisiaj, bo my właśnie planujemy krok po kroku z panem Darkiem pokazać wam Zabrze.
Tak, tak, ja zapraszam, zapraszam, chodźmy.
To idziemy.